Wyhaczyłem kilka pytań spod ostatniego filmu. Jedno dotyczy tego agregatu od suszarni. KW. Słuchaj, on ma tutaj 68 kW. Taka moc tego sprzętu. A przy suszarni to już Ci mówię, co tam jest, jakie jest zapotrzebowanie. A przy samej suszarni no to trzy silniki w sumie. Jeden do pionowego 15 kW, wentylator tam jest 11 kW. No i tutaj nie wiem, nawet jakiś troszeczkę mniejszy, może z 10, może mniej, do ślimaka poziomego. No i w sumie reszta to, no to jakiś palnik, elektryka, ale pod kątem silników no takie zapotrzebowanie całościowe. Ten agregat nie jest też przypadkowo, bo ja tutaj korzystałem z instalacji z gospodarstwa, która mi ta instalacja nie wyrabiała. Chciałem założyć większą, ale są mega problemy, żeby takie kable tutaj do mnie przyciągnąć, więc no, ten agregacik jest naprawdę ratunkiem pod kątem suszenia i nieprzegrzewania się instalacji.